Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut, w którym to vlogu będę pracował nad aplikacją CatchTheFlow, czyli nad kolejnym slice'em zamodelowanym z wykorzystaniem techniki event modeling, poprzedzonej eksploracją e, procesu biznesowego, eksploracją e, domeny z wykorzystaniem event stormingu, więc e, właśnie implementuję kolejnego slice'a, slice'a odpowiedzialnego za startowanie długiej przerwy, slice'a, w którym jest widok. Wykorzystałem do tego slice, który już istniał i w zasadzie większość rzeczy to jest copy-paste i podmiana. I dopiero po tym, jak to doprowadzę do e, kompilowalnej postaci, będę mógł napisać e, logikę tak jak należy i przetestować U I. Więc zapraszam na kolejne pięć minut, bo robię to pięć minut dziennie. Więc kontynuując e, w obszarze testów, myślę, że mogę spróbować uruchomić test, najwyżej nie przejdzie. E, To, co warto byłoby zrobić, w sumie o tym zapomniałem, e, jeszcze chciałbym sobie po prostu wyświetlić mój model, gdyż e, jest on tu po-, potrzebny, ale już widzę, że jest błąd, bo w momencie kompilacji i uruchomienia testu U I krzyczy o Windows Base, tak? Więc Windows Base jest wymagany prawdopodobnie tutaj, nie wiem, czy jest to po prostu dopięte, więc spróbuję dodać referencję. Windows Base jest, więc to jest wymagane. Przez to, że przenosiłem tak naprawdę mm, ten kod, no to te referencje nie były podopinane i pewnie jeszcze kilku brakuje, no ale naprawimy, naprawię i będzie dobrze, myślę. Natomiast mam kolejny błąd X A M L-ów, to też kojarzę, że ten element jest wymagany, więc, e, trzeba dołożyć do U I system X A M L, no bo to wszystko, ten U I tutaj jest w W P F-ie, więc jest na X A M L-u. E, więc kolejny problem eliminuję dzisiaj, czyli de facto takie błędy związane z referencjami na razie. Jeżeli to się powiedzie, to znaczy, że większość rzeczy już jest dodana, ale widzę, że kolejna rzecz jest, e, wymagana. E, co my tu mamy? Event bus. Event busa nie ma. To ciekawe. Ale pytanie gdzie? W teście? Czy w innym miejscu?
No dobrze. Dodam referencję do event busa, bo pewnie to w teście brakuje. Bo jeszcze wcześniej tego nie robiłem, bo korzystam oczywiście z architektury sterowanej, powiedzmy, zdarzeniami. Wszystko tutaj opiera się o zdarzenia, wiadomości wykonywane, informacje przekazywane przez, są przez zdarzenia, nie są persystowane jeszcze. Natomiast e, jest tutaj zastosowany mechanizm event sourcingu, czyli dane, e, stan systemu pochodzi z zdarzeń, czy odtwarzany. No i mam tutaj e, dziwną sytuację, niby się uruchomiło, ale jednak nie bardzo. Jeszcze raz sprawdzę. Być może czegoś brakuje, być może trzeba przekompilować. O, jest. Odwołanie do obiektu nie zostało wystąpi nie wystąpiło na wystąpienie. Ok. Ble, ble, ble. Coś tutaj brakuje. <clears throat> Więc będzie trzeba rozwiązać ten problem. Mm, tak. Czyli ja robię restora, to nie mogę wyciągnąć event. Event jest prawdopodobnie pusty i time nie ma jak tutaj wyciągnąć, bo, to, bo event jest nulem, więc prawdopodobnie nie ma tego zdarzenia w systemie, bo jest short podpięty. Czemu ja patrzę na short? Chyba zły testy podpalam. Coś tutaj teraz chyba popsułem. Long break time recorded. Start long break. To czemu short mi tutaj się odwołał? A to ciekawe. Być może jest tutaj jakiś błąd. Eee, być może jest tu jakiś błąd zupełnie z innej, z innej, z innej, z innego obszaru. Bo jeszcze jest jakaś referencja do shorta? Start long break view, short break time view. No to to jest na pewno źle. Pewnie nie, nie, jeszcze nie podmieniłem. Long break. I mam konflikt. A to dobre. Czyli ja coś tutaj musiałem popsuć ostatnio, bo to nie jest żaden long, to jest short. Tak? E, więc sobie poprawię to. Long break. Long break view. Więc tutaj wtedy będzie wszystko dobrze. E, zdarzenie jest short. I prawdopodobnie test z, ma mm, złą referencję. E, tu mnie jeszcze zastanawia ta sytuacja. Dlaczego tu nadal jest long? To ja musiałem coś źle po...
pozmieniać. No może się tak zdarzyć rzeczywiście. Ale bardziej martwi mnie to, dlaczego tutaj te eventy są tak pospinane źle. A może jakiś błąd w nazwie jest. Będzie zrobić investiga- investigation, tak? Czyli wyśledzić, co jest problemem, ale to już nie dzisiaj, bo budzik właśnie przestał odliczać. <clears throat> Więc w sumie dzisiaj znalazłem błąd, który sam zrobiłem pewnie jakiś czas temu. Wczoraj albo przedwczoraj. Więc będzie trzeba to naprawić. Więc model, który otworzyłem, w zasadzie na nic mi się nie przydał i test się nie powiódł. No ale dopiąłem referencję. I zawsze to jest krok do przodu, zważywszy, że robiłem to tylko przez pięć minut. Więc na dzisiaj to już tyle. I oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków, w których to będę kontynuował pracę nad tym slice'em i kontynuował pracę nad aplikacją CatchTheFlow. I na dzisiaj to już tyle. Zapraszam Cię na jutro. Cześć.